Normally just flying across the sky without a care in the world.
Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games, a to jest kolejny odcinek z gry Lego Marvel Avengers.
If you have a moment, there are some criminals close by, so, uh, well,
Słuchajcie, zobaczcie na kapitana, nie, kapitan Nurek. Wow, ty fajny. To jest Bucky, nie? Zimowy żołnierz. Okej, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku polecimy sobie w kosmos. Tak jak to obgadaliśmy w poprzednim odcinku, jak już kończyliśmy tą grę, znaczy tą całą fabułę, to postanowiłem, że będziemy jeszcze rozpoczynać misje dodatkowe, Wizja do rewizji. O. No. Jeśli oczywiście wam się spodoba odcinek, no to łapka w górę, subskrypcja, komentarz, no i okej.
Project Insight is something S H I E L D has been working on in secret for a while now. Basically, next-generation helicarriers are linked together by satellites to detect and eliminate threats to world security before they even happen. Pretty cool, huh? I guess I shouldn't really be telling you all this in case anyone's listening and tries to sabotage the whole thing for their own evil schemes, but what are the odds of that?
No dobra.
This is Agent Sharon Carter of S H I E L D, Special Service.
O, mamy komiks, tak?
Well, not anymore, but I'm kind of getting ahead of myself. Let's start at the beginning. Captain Steve Rogers' morning exercise was interrupted by a mission to rescue hostages on one of S H I E L D's mobile satellite launch ships. The crew had been captured by the extremely dangerous Georges Batroc, and it was up to Captain America to bring them home safe and sound. Unfortunately for Cap, his splashy entrance meant he'd literally miss the boat. He would need help from the all-around nice guy Brock Rumlow, along with his strike team, to ensure the rest of the mission would be nothing but smooth sailing.
No spoko, spoko. Okej. <laughs> Ten w wodzie jest.
Hold on, Cap. I'll find a way to get you up here.
I feel like I'm gonna sink right to the floor.
Okej, no to ratujemy kolegę. Przyjaciela znaczy się. Bo oni są tak jakby przyjaciółmi, nie? No właśnie. Dobra, chodź tutaj.
Thanks. Cap, Intel says Batroc's on the bridge of the ship.
Okej, może na kasie nie będę się tak specjalnie starał, ze względu na to, że słuchajcie, ja i tak będę musiał, teraz właśnie sobie tak uświadomiłem, uświadomiłem, że będę, słuchajcie, musiał to wszystko znowu ponownie rozpocząć, tą całą grę od nowa, ze względu na to, że w niektórych odcinkach zdobyłem mini zestaw, słuchajcie.
We need to get to him.
I żeby po prostu mi się tutaj nic nie mieszało, to po prostu będę musiał zacząć od nowa to wszystko. Więc nie ma sensu na razie zbierać kasy. Kasę sobie pozbieram oczywiście, jak już będziemy robić tą grę na sto procent. Znaczy, kasę ogólnie sobie pozbieram poza odcinkiem, tak? I wtedy ten. Będzie spoko. Dobra, daję Bucky combo. E, jakieś takie słabe te combo. Ale okej. Mniejsza o to. Dobra, mamy tutaj symbolik Avengersów, no to dawaj. Znaczy Shield. Nie Avengersów, bo to jest symbol Shield. Co ty, ninja, nie rozpoznajesz? Ty, byś go tutaj zas- zastrzelił, co? A nie. Masz spluwę i kurde nic. Wiem, że to jest gra Lego, ale by mogła być tutaj jakaś współpraca, co? Trochę. No ale dobra. O, tam w ogóle ktoś jest. W wodzie.
Don't worry, Cap. We can pick them back up.
Mhm. Dobrze pamiętałem, że oni to włączą. Doskonale to pamiętałem. Dawaj. Okej. No a teraz ty, Bucky.
How long was I out?
Dalej, bo Kapitan Ameryka nie będzie tutaj tak sterczał. Dobra, dawaj combo. Super. Teraz kapitan. Okej.
Cap! We need to take care of that turret before it takes care of us!
Tak, właśnie to robię, Bucky. Właśnie to robię. Namierzam. I psuję.
The bridge is just over this cargo bay. We need to find a way across.
Okej.
Handier than you might think.
Kurde, co oni... Chciałem powiedzieć, że regenerują. Znaczy, odradzają się, tak, a nie regenerują. Chociaż w sumie.
Duty calls.
No dobra, no to kto tam by nam się przydał? Mam nadzieję, że kapitan, co? A ty, Bucky, nam to pociągnij. Super. O, o, chyba Bucky by nam się tam przydał, co? Bo nie wiem, czy to kapitan umie. Oby umiał, oby umiał, słuchajcie. Niech to. A czekajcie, możemy zrobić mu jakąś drogę? Drabinkę? Chyba niestety nie. A czekajcie, bo tutaj mamy windę, nie? Nie. Tak nie zadziała. No dobra, no to musimy to w takim razie zrobić Buckim.
Duty calls.
Tu jest drabinka, nie? Tak, mamy drabinkę. Super. E, Bucky. Dobra, dawaj combo. Załatw go. Ale ja wchodzę po drabince. Dobra, ty sobie stań tutaj. Ej, Bucky miał kiedyś takie włosy? Takie jak Kai? Chociaż nie, to są bardziej włosy Reya z Ninjago. Dobra. Pyk. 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 I co? No, co kapitan robi? Steve, wszystko w porządku tam u ciebie? No. Ja myślę, że tak. Dobra. Tak nie skoczymy. No to idziemy w takim razie tutaj. Kurde. Włosy mi wchodzą w oczy, tragedia. Bym musiał już się, słuchajcie, obciąć, ale ja tak bardzo lubię długie włosy, słuchajcie. Nie lubię krótkich.
Surprised they haven't raised a pirate flag yet. I've always had a soft spot for a skull and crossbones.
Bym musiał sobie zrobić takie włosy, takie...
Well, things aren't so bad.
Mm, takie puszyste. Żeby były. I na razie, słuchajcie, nie mam kiedy iść do tego fryzjera. Bo ciągle coś, słuchajcie, ciągle coś.
Just doing what needs to be done.
Dobra, pięknie. Co, jeszcze tutaj jesteście? No dobra, załatw ich tutaj. Okej. No to budujemy po tej stronie. I budujemy po tej stronie. Okej, no to kręcimy. I to też sobie pokręcimy. O. Dobra. Dawaj, Steve.
We got him, Cap. Let's show what happens to guys who mess with S H I E L D!
Dokładnie. Zaraz mu pokażemy, spoko.
Access granted.
No siemano. I co, koniec?
Captain America had defeated Batroc and rescued the hostages, but was surprised to discover Black Widow going against orders by retrieving data from the ship's computer.
jedenaście minut dopiero. Ludzie. Jeśli to będzie koniec, to tragedia.
Rogers demanded an explanation from Director Fury and was told about Project Insight, a plan to supposedly protect the world by connecting three helicarriers together. Disliking the idea because it would mean living in a world controlled by fear, Cap soon found himself on the run with Black Widow and his new friend, the Falcon. Together, they learned that high-ranking World Security Council member Alexander Pierce had turned his back on Fury and was going to use Project Insight to allow Hydra to rule the world. Oh, and then they ran into the Winter Soldier.
Okej, jednak to nie jest koniec. O, już mamy zimowego żołnierza. Serio? Bucky, przed chwilą co byliśmy po... Znaczy, byliśmy kumplami, a teraz co? Teraz już nie jesteśmy? Nie? No to bardzo mi przykro z tego powodu. Dobra, czekajcie, bo co ja mogę mu zrobić? Hmm. Ty, on mnie widzi? To jakim cudem ty mnie widzisz? Ej, co ja mam teraz tutaj zrobić? Mam to po prostu odbijać? Chyba tak. A, pokonać! No, racja, przecież tak ciężko spojrzeć na górę. Oj, słuchajcie, dzisiaj jestem jakiś taki nieogarnięty. Przepraszam. Dobra. No i papa. No i co teraz? No halo. O, już widzę, co musimy zrobić. Chyba. Albo i nie. Albo i tak. Dobra, już widzę. Ale Natasza niech to zbuduje. Okej, bo tylko to ona u mnie. Znaczy, tylko ona to u mnie. Hm? Pralka. Co? Jeszcze ktoś ten? Kluczyk sobie prał?
To sobie tak myślę, że skoro ludzie sobie, znaczy ktoś tutaj sobie um, sobie piorą kluczyk, to może, słuchajcie, bym ja sobie wyprał Lego, co? W pralce. Figurki chociaż. Bo za green screenem, słuchajcie, stoi taka półka i na tej półce są figurki z Lego. Ponieważ, słuchajcie, przyznam wam się szczerze, że mam dwadzieścia jeden lat i nadal lubię klocki Lego. Ponieważ, słuchajcie, um, no bardzo lubię. Od małego w sumie. I jakoś to ciągle jest ze mną. W sumie, jak możecie zauważyć, również gram tutaj w Lego, nie? Więc ogólnie myślę, że gdybym nie lubił y, klocków Lego albo gier Lego, to myślę, że i tak bym może nagrywał, nie? Kto tam wie? No bo fabułka fajna we wszystkich grach Lego, więc
As the fighting continued, the identity of the Winter Soldier was dramatically revealed. It was Steve's oldest friend, James Buchanan Barnes. As a result of Arnim Zola's experiments, Bucky had survived his fall from the train and had been brainwashed to serve Hydra. After escaping from Brock Rumlow's strike team, Cap and his friends reunited with Maria Hill and Nick Fury to come up with a plan to stop Project Insight. Their only hope was to reprogram the helicarriers so they would destroy each other, ending Hydra's evil schemes. After many grueling battles, Cap and the Falcon approached the final helicarrier console, but found the Winter Soldier standing in their way.
Please don't make me do this. You're not my friend. You're my mission.
mamy Falcona. Ej, zobaczmy, czy on w ogóle coś teraz umie. Masz jakieś specjalne gość, znaczy umiejętności, gościu? No jakieś combo potrafi. Ale takie jakieś takie specjalne umiejętności masz? Nie, chyba nie. Ale latać może. Okej, super. To na plus. No dobra, no to lecimy na górę w takim razie, tak? Chodź tutaj, Steve. Albo i nie chodź, na razie. O, fioletowa. Bo na razie, słuchajcie, nie wiem, co mam tutaj zrobić. Czy ja nie wiem, co mam zrobić w grach Lego?
Czekajcie, tutaj się coś błyszczy. Jać. Wystarczyło to zbudować. Masz hak? Masz. Ciągnij. Okej, kapitan, chodź tutaj. Jać. Pierwszy raz, słuchajcie, mi się tak zdarzyło, że nie wiem, co mam zrobić. Znaczy, nie wiedziałem, co mam zrobić, bo teraz już wiem, tak? Teraz już wszystko wiem, co tutaj należy zrobić. I tutaj pewnie po tej stronie tak samo, tak? Sorry, Steve. Dobra, dawaj combo. Pięknie. Dobra, jeszcze to sobie zniszczymy. Heh. Nawet mamy monety. Nie chciałem się starać, ze względu na to, że tak jak już wspomniałem, będę musiał przechodzić tą grę ponownie, ale fajnie, że mamy. Bardzo mnie to cieszy. No dobra. A czy w tych poziomach są czerwone klocki? Tak, są czerwone klocki. O, no to fajnie. Tylko słuchajcie, moje pytanie jest takie, jak mam te czerwone klocki zrobić? Czy tak samo jak... Mm, jak te? Jak grę Lego Marvel Super Heroes? Czyli po prostu najpierw zajmujemy się tymi wszystkimi misjami, potem zajmujemy się złotymi klockami i tak dalej, a potem przechodzimy sobie ponownie misję, żeby zdobywać mini zestawy. Bo tak na początku, słuchajcie, przechodziłem grę Lego Batman. Znaczy, Lego Batman. Lego... Lego ten. Mm, Lego... Marvel.
Bucky. Stop calling me Bucky! Your name is James Buchanan Barnes.
Czy walka z przyjacielem. Okej. No dobra, teraz mamy już finałową walkę.
You know me.
No chodź tutaj. No chodź.
You know me.
Ty, czemu ty się nie ruszasz?
I'm with you to the end of the line.
Ty, puszczaj ty. Kombo robimy. <laughs> Dostał. Super. E, gdzie ten Bucky jest? A, tam jest. Puszczaj go. No. I jeszcze tylko trzy serduszka i będzie po nim. Gościu, marnujesz mój czas tylko.
Captain America and the Winter Soldier concluded their epic battle when Cap decided he didn't want to hurt his friend and refused to fight back. Project Insight was stopped when the helicarriers were brought down, but in the process, the entire S H I E L D organization was also completely destroyed. Sure didn't see that one coming. Oh, but it's okay. I got a new job. I knew you were worried about me. Captain America and the Falcon fell from the helicarrier into the water, but were saved by Bucky. Maybe there's hope for him after all? You're probably wondering how I know all this. Well, let's just say I live next to Steve, and I'm kind of a nosy neighbor. Do you want me to write this down?
A dobra, wizja do rewizji. Poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany, tak jest dokładnie. Mamy nadal te dwa miliony. Cały pasek monet. Spoko. Postacie. Yy, Brock... A nie, to nie był Bucky. Falcon. To nie był ten Bucky, ja myślałem, że to był Bucky, słuchajcie. Chyba że to był Bucky. Nie wiem. Inaczej się nazywał przecież. Nie wiem. Okej, więc słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę.
There appears to be some trouble close by.
Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę.
I'd be there to help out, but I'm pretty busy recording
Czy ja się akurat powtarzam? Ja bardzo wam dziękuję za uwagę.
videos of myself lip-syncing popular songs.
Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz.
Research.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja nie mogę, ale on wielki. Więc trzymajcie się i hej!